No cześć. Dzisiaj króciutki film o cięciu i pielęgnacji jeżyny bezkolcowej. Jak widzicie, taka jeżyna tutaj jest na mojej działeczce. No i ona owocuje na pędach dwuletnich. Tutaj pokażę Wam, jak rozróżnić te pędy, które musimy obciąć. Jest to bardzo proste, ponieważ na takich pędach, które musimy już usunąć, są zazwyczaj takie mumie owoców, jeśli nie są zebrane, a tutaj jeśli pęd jest młody, widzimy, że on jest taki świeży i ma liście również. No i zazwyczaj jest to jakiś bardzo, bardzo długi pęd, który gdzieś sobie tutaj już właśnie mocno przyrósł. No i tak. I już właściwie wiemy, które pędy musimy po prostu usunąć. Tak jak tutaj widzicie, są one pomieszane. Tutaj jeden nawet gdzieś sobie poszedł do kompostownika, tam sobie znalazł pewnie jakiś miły kącik. No i co? Tniemy. Pokażę Wam, jak tnę moją jeżynę. Taką czynność obcinania pędów, które już owocowały, najlepiej przeprowadzić jesienią. No i musimy sobie odnaleźć taki ten pęd. Widać, że on jest tutaj dosyć charakterystyczny. No i musimy podążać za nim tak po nitce do kłębka. Tutaj on się gdzieś miesza z tymi zdrowymi, to znaczy z tymi tegorocznymi pędami. Także musimy go usunąć tam u nasady. To jest bardzo ważne, żeby ten pęd wyciąć cały. On tutaj sobie gdzieś idzie. No tutaj już u nasady wygląda dosyć dobrze. Ja sobie go tutaj spróbuję zaznaczyć sekatorem. Tym sekatorem nie uda mi się go obciąć, dlatego wezmę jakieś takie lepsze nożyce ogrodowe. Nożyce ogrodowe powinny być zdezynfekowane, żeby nie przenosić zarazków i chorób. No i taki pęd, który już wiemy, który powinniśmy obciąć, tniemy takim jednym cięciem, bardzo ostrymi nożycami ogrodowymi. Ciach i po krzyku. No jeszcze musimy go jakoś wyciągnąć z tej całej plątaniny naszych pędów. No ale to już taka inna technika mi pomoże. Po prostu ja sobie ten pęd potnę jeszcze na troszkę mniejsze kawałki i łatwiej będzie mi go wyciągnąć.
No dobrze, ja sobie pociąłem ten pęd na takie drobne kawałki, także łatwo będzie mi go już chyba tutaj wyciągnąć. No może nie tak łatwo, bo on się trzyma jednak, bestia. Ale jakoś tam chyba uda mi się z tego gąszczu go wyciągnąć. No jeszcze troszkę. O, dobra. Dobra, udało mi się. No i widzicie, no jest on już taki, ten główny pęd jest może zielony, ale te końcówki są takie dosyć charakterystyczne. Także jeśli widzicie, właśnie tak łatwo jest rozpoznać te pędy, które należy obciąć. No i rzucamy na kupę. Taką kupę najlepiej potem spalić albo jeszcze pociąć na drobne kawałki i dać do worka. No a co? Ja zabieram się za usuwanie kolejnych pędów, które no trzeba niestety, ale usunąć. Ok. No i spójrzcie, to są wszystkie pędy, które owocowały. No i wyglądają one bardzo, bardzo charakterystycznie na tak właśnie tle. Je za chwilkę jeszcze będę ciął i usunę tak, żeby choroby grzybowe i inne nigdzie się nie przedostawały. No i co? Teraz jeszcze pozostaje mi tutaj powalczyć z tymi pędami tegorocznymi, które sobie no już dosyć sporo porosły. Jak widzicie, tak one wyglądają. Ja je tutaj spróbuję wsunąć do środka, tak żeby one się mi nie rozłaziły gdzieś tam po bokach. No i stanowiły taki zwarty krzew, żeby to tak nie rozłaziło się właśnie, tak jak tutaj widać. Także część tych pędów tutaj powsuwam do środka. No i wykonam takie sanitarne cięcie tych właśnie pędów, bo one wcale nie muszą być takie długie. Nic się nie stanie, jeśli przytniemy je na przykład o połowę. Dobra, mniej więcej tak to zrobimy. No i tutaj ten bardzo, bardzo, bardzo długi pęd, który się tu zadomowił w kompostowniku. Wezmę sobie może sekator i ciachnę go tak mniej więcej tutaj w połówce.
Tak on sobie tutaj wygląda. Już bardzo długi porósł. No i co, ciachnę go może w tym miejscu. No i będę działał z tym wszystkim dalej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ok. To może ja będę sobie działał. No i w sumie już po robocie mam. Tak sobie tutaj opędzlowałem tą moją jeżynę. Widzicie, że no teraz ona mniej więcej tak stanowi taki zwarty krzew. Te wszystkie rozłażące się pędy powciskałem tutaj do góry. Może to jeszcze nie wygląda jakoś rewelacyjnie, ale one się tak ukształtują później na wiosnę, zaczną sobie puszczać takie odrosty, będą się tutaj na górze tworzyć kwiaty, które potem wykształcą owoce. No a tutaj widzicie pędy, które przyciąłem. Bardzo fajnie teraz widać różnicę. Tutaj są te pędy, które należało usunąć, czyli te, które owocowały, a obok zaraz są pędy tegoroczne, które po prostu tak sanitarnie skróciłem o połowę, żeby ten krzew po prostu nie był taki rozbujały, no i żeby później na wiosnę przyjął odpowiednią dawkę promieni słonecznych gdzieś tam w środku. No i to wszystko teraz ja chyba spakuję do worka, no i wyrzucę na wysypisko odpadów zielonych. Ok, no to wszystko właściwie. Niech wasze jeżyny owocują w przyszłym sezonie zdrowo. Trzymajcie się. Cześć!